Rowerzyści spotkali się w niedzielny poranek na radomskim rynku, stąd też ruszyli w dalszą trasę. Gotowość wyjazdu zgłosiło 450 osób. Nie brakowało doświadczonych rowerzystów, jak i dopiero tych początkujących.
Bardzo fajna inicjatywa, bardzo potrzebna. Jak najwięcej, żeby kolarzy zachęcać, jak najwięcej ludzi, dzieci, żeby jak najwięcej rowerzystów było w mieście.
Uczestnicy mieli do pokonania 40-kilometrową trasę. Wiodła ona przez Radom, a także miejscowości gminy Jedlińsk oraz Stara Błotnica. Ciekawym urozmaiceniem trasy była przeprawa przez rzekę Radomkę. Część osób pokonała ją rowerem, inni postanowili zejść i pokonać ją pieszo, a jeszcze inni skorzystali z położonej niedaleko kładki. Każdy bez względu na wybór metody bezpiecznie dotarł na postój, który był zlokalizowany na terenie jednej ze stacji benzynowych w miejscowości Bród.
Trasa była dość spokojna, bardzo dużo asfaltu, ale przyjemna. Ludzie mówią, że są zadowoleni.
Super, zwłaszcza ta przeprawa przez rzekę była nie lada wezwaniem, ale myślę, że wszyscy dali radę.
Po krótkim odpoczynku rowerzyści ruszyli w dalszą trasę i po kilkunastu minutach zameldowali się na mecie w centrum Starej Błotnicy. Tu czekał na nich ciepły poczęstunek oraz konkursy.
Dla nas jest to ogromna promocja, ale również promocja zdrowego stylu życia, więc to, że tyle osób na rowerach w niedzielę przyjechało, to dla nas wielka reklama, ale też zaszczyt, że możemy osoby dzisiaj gościć w Starej Błotnicy.
O to, żeby każdy bezpiecznie mógł pokonać trasę, zadbali ratownicy ze Środowiskowo-Lekarskiego Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego w Radomiu.
My jesteśmy praktycznie w stanie dotrzeć w bardzo trudny teren za pomocą kładów specjalistycznych, za pomocą motoambulansów, szybka reakcja, szybki dojazd. No i oczywiście ambulanse tradycyjne, które na każdej wyprawie są i wspomagają działania ratowników.
Kolejna Co za jazda odbędzie się w niedzielę 14 lipca. Tym razem pojedziemy do Domaniowa.